Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zobaczymy, co nam przyniesie ten dzień. Mamy F dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. No to już jest, można powiedzieć, bardzo stary sprzęt. Wizualnie nie wygląda źle, nie wiem co z nim. Przeczytałem tylko kartkę, że jest w tym sprzęcie, będę tak że trochę gadał, jest w tym sprzęcie problem z kserowaniem, drukowaniem, czyli ogólnie problem z drukarką, dlatego do mnie trafiła. Zabieramy się za nią, zobaczymy, czy wystarczy zmienić atramenty, czy ta drukarka po tylu latach, widać mnie, po tylu latach jeszcze będzie dobrze drukowała, czy już po prostu ma dosyć ze starości. Ona będzie miała powyżej dziesięciu lat. Zabieramy się. Moi drodzy, F dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Po co te kable U S B? Ale bierzemy się. Zauważcie, nie wygląda tragicznie. Drukarka jeszcze i chyba nawet nie wyświetla błędu. Jeszcze jest w kondycji znośnej. No naprawdę nie wyświetla błędu. To jest, na, to jest aż dziw. I to teraz zerknijmy, jakie mamy wkłady w niej. No nie gadaj. No nie, zamienniki są. Aha, zamiennik i już widzę, że regenerowane były. Koniec i kropka. Czy spróbować to napełnić, babrać się? Myślę, właśnie myślę. <laughs> Tak głośno myślę, cicho myślę. Wezmę rękawiczki, żeby się od samego rana nie upieprzyć. Wiem, że jest ciemno, ale energia jest coraz droższa i będzie jeszcze droższa. Zapowiadają się mi wobec, że wszystko zdrożeje, kurwa mać, i będziemy płacić słono za wszystko. Ręce kurwa padają na to wszystko. A że klnę, bo już dostałem taką y, reprymendę od was, przepraszam najmocniej, wyrażam swoje emocje właśnie w taki, a nie inny sposób. Szanuję to, że każdy to robi inaczej. Ja używam bardzo dużo epitetów, bardzo, ale to bardzo dużo. To, co słyszycie czasami na filmach, rzadko może nie używam tego nagminnie, ale, ale używam. To jest promil mojego słownictwa. Tego, można powiedzieć, negatywnego. Każdy to pojmuje jak, jak chce, może to pić w uszy. Jeżeli kogoś to obraża, to przepraszam. Nie moją intencją jest kogoś obrażanie, ale musicie wziąć pod uwagę, że ja wyrażam w ten sposób emocje właśnie tego typu epitetami, które można powiedzieć nie są poprawne. Dobra, koniec o mnie i koniec o słownictwie. Zabieramy się za robotę, żeby sprawdzić dlaczego. Dlaczego nie drukuje, nie kseruje. To jest dziwne, bo on dość dobrze odbija, także jestem bardzo ciekawy, czy jeżeli ja mu dopompuję tu trochę tego atramentu świeżego czarnego, a już było to napełniane, i on bardzo, zobaczcie, ładnie sobie radzi w, w odwzorowywaniu tej barwy. Zrobię to samo z kolorem. Tu bardzo ładnie widać w tych wkładach, która barwa gdzie. Mam nadzieję, że widzicie. Gąbki są po prostu poplamione, pobrudzone od kolorów.
Trochę powietrza nam na pewno zejdzie, nie zaszkodzi i ten smalec, który tam jest. Musicie przyznać, że odbija dobrze. No to teraz pytanie, jak nam zadrukujesz i energię oszczędzamy. Też jestem ciekawy, jak mi ten sezon w domu wyjdzie. Założyłem pompę ciepła. Jestem cholernie ciekawy, jak to energetycznie wyjdzie. Stałopalny, czyli jako groszek sobie darowałem. Nie lubiałem tym palić. Ciągle się coś pierdzieliło tym wszystkim. Więc mam nadzieję, że teraz konsumpcja energii będzie adekwatnie niższa do tego, co było na stałopalnym kotle. Ale my tu nie o kotłach, tylko o drukarkach. No i zobaczmy, co będzie w tej sytuacji hmm, napełnienia tego wkładu, czy zadrukuję coś, a ja gdzieś miałem herbatę. Jest. siódma jedenaście, też mam dość sporo czasu, żeby zrealizować pewne rzeczy. Dzisiaj jeszcze jadę na serwis do kopiarki. Prawdopodobnie dysk twardy jest tam trzepnięty i nie ładuje. Zauważyłem, zauważyłem, że mi się znowu kamera wyłącza. Bardzo niedobrze. Yy, wciągnęło papier i zatrzymało się. Także tutaj jest faktycznie jest problem. Nie wychodzi ten problem od... od yy, nie, wychodzi właśnie. Jest któryś wkład trzepnięty. No to mamy usterkę. Bardzo się cieszę, że ją wykryliśmy, czyli będzie trzeba skorzystać w ogóle z czegoś innego. Były drożne te wkłady, ale elektronicznie któryś jest kopnięty. Nie będę się babrał tutaj w żadne takie ceregiele typu mm, dobieranie innego wkładu. No przecież ja ich wcale nie zamontowałem. Czy to jest możliwe? On tak durno to zrobił? No tak. Nie, chciałem zrobić ksero, nie montując wkładów. No ciekawe, Arek. Ale jakim cudem w ogóle drukarka za zabrała kartkę? <laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Uznajmy, że tego nie było. Wkładów nie było w środku. Ciekawe. No. Błędu nie wyświetla. Ale że kartkę zabrało, aż dziwne. Zróbmy... Nie, no jest, jest, jest problem, słuchajcie. Ja wtedy włożyłem te tusze. No, już sam nie wiem. Chyba tak. Idę po świeże wkłady. Myślę o czymś innym, za dużo gadam, za mało robię. Wezmę dwa nowe wkłady o numerze dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Też mnie rozbiło to, że kamera mi się wyłączyła. Gdzie się tu dzisiaj widziałem? Skorzystamy z tych dwóch wkładów, bo adekwatnie jest problem. Zauważycie, zauważcie, wtedy nie wyświetlało, a w tym momencie mm, pomarańczowa dioda nam tutaj cały czas sygnalizuje problem.
Jest to dość częsty problem w tych drukarkach, nie samych drukarkach, chodzi o wkłady, które mm, tak się zachowują. Ale problem jest jeszcze jeden. Dużo refilowanych wkładów już stotysięczny raz też mogą powodować takie, a nie inne problemy. I mogą być nieakceptowalne przez urządzenie, przez co ciężko jest dobrać. No, no, oryginały istnieją, ale są bardzo drogie i klienci nie chcą ich już w tym momencie kupywać. Ale zobaczmy na ten. One też, widzę, że ten też jest powtórnie refilowany i może być naprawdę różnie. Czy w ogóle to wystartuje? No miejmy nadzieję, że tak. Są to dwa nowe wkłady. No, no i sami zauważcie. Dwa wkłady świeże, zamienne też jest dupa. Nie wiem. Tego się właśnie obawiałem. Przemieńmy. Teraz możemy na zrobić taką metodą krzyżową, sprawdzić, który boli wkład, czy czarny, czy kolorowy, a czasami zdarza się, że obydwa i też świeże spółki ściągnięte mają ten sam problem. No w tym momencie założyłem mu świeży kolor, stary, czarny i drukarka ruszyła, zaczyna coś robić. Natomiast to, zauważcie, jest nowy zamiennik. Oczywiście widać, że refilowany i to na pewno nie raz. I jest, krótko mówiąc, uszkodzony. Nic z nim nie zrobimy, poza tym, że będzie trzeba go powtórnie zareklamować. Ja teraz pozwolę sobie zrobić kopię. Kopię. Wydruk testowy. Będziemy jechać. Nagrywa się. Coś ostatnio GoPro mi szwankuje. Ciężko mi powiedzieć dlaczego. Robiłem kilka przywróceń, ale no ma prawo. Kupiona jako używana, któryś rok nagrywa, to coś może się dziwnego dziać. Czyli mamy tak, kolor mamy nowy, czarny mamy po napełnieniu i dość dobrze sobie radził, odbijał. Teraz spróbujmy zrobić jakikolwiek wydruk i sprawdźmy, czy w ogóle da radę coś wydrukować. Papier zabiera, nie generuje błędu, ale takie drukarki też warto kilkukrotnie sprawdzić, bo powiem wam szczerze, potrafi wygenerować błąd po dwóch, trzech dniach i, no i nic. Też zdarzają się sytuacje w tych starszych drukarkach takie, że jednak już elektronika sterująca, czyli ta szyna, czyli coś takiego, co jest w drukarce i tutaj są dwa atramenty, jeździ w prawo i w lewo, no i już krótko mówiąc nadaje się do wymiany. No, nowego tego elementu nie jesteśmy w stanie nigdzie znaleźć, bo nie istnieje. Natomiast wtedy musimy już drukarkę, krótko mówiąc, przekreślić. Ja to zeskanuję.
Zgodnie z wyrównaniem te szyny, które komunikują się z głowicami i, i no, wykonują całą procedurę, to jest element ruchomy, on też potrafi się uszkadzać, ma swój encoder, tu jest akurat w tym przypadku wyciągnięty, ale wykorzystam stand encoder, bo to już jest do podmianki. <clears throat> No i to jest element ruchomy, który musi, musi, który się, krótko mówiąc, zużywa. Yy, wyrównanie nam poszło, nie zgłasza żadnych większych błędów. No to teraz zróbmy kserokopię czarną, jak na razie, a za chwilę przejdziemy do koloru. Tworzywo tu, papier tu. No nie jest źle. Na samej kserokopii mocno tłusto drukuje. Z komputera na pewno ta ostrość będzie dużo wyższa. No to zróbmy teraz kolor. Zauważcie, że jest to do przyjęcia. To rozmazane, to jest kserokopia, skaner starej generacji, lampa swoje pochodziła, ma parę lat, ale jeżeli chodzi o szybkie ksero, można pozostawić i domniemywać, że będzie służyło długo, długo. No i pozostał nam ostatni test, czyli właśnie teraz ten test na kolorze, który świeży założyłem, bo ten się okazał wadliwy. Oczywiście wykonywany jest dużo, dużo wolniej. No są trzy barwy. No, długo to, długo. Jeżeli chodzi o kolor, to bardzo długo. No zauważcie, no tutaj mamy kserokopię kolorową na zamiennym wkładzie. Myślę, że nie jest źle. Wszystkie barwy są jak... Yy, oczywiście na miejscu. Tutaj jeszcze bym się pokusił ku temu, żeby encoder wyczyścić. Widzę przesunięcie delikatne na czarnym i może to powodować to, też nie jest taki zły. Może to być też wina zabrudzonej lampy. Natomiast no, Chodzi o samą zasadę, że jednak sam wkład załatwił nam sprawę i drukarka żyje. F dwadzieścia jeden osiemdziesiąt jest to naprawdę starej technologii sprzęt, i jeszcze daje radę. Problem jedynie z wkładami, najlepiej oryginalne, ale te oryginalne niestety są drogie. Ale udało się wskrzesić bardzo fajnie, bo lubię stawiać sprzęty na nogi, żeby działały, a nie żeby je tu skreślić. Pamiętajcie, podeślijcie treść dalej, jeżeli ktoś ma F dwadzieścia jeden osiemdziesiąt jeszcze działający, może skorzystać z tej wiedzy. Dziękuję za atencję. Życzę oczywiście miłego dnia. Dzięki. Cześć.